Podczas negocjacji każdego kontraktu cPPA szczegółowo i skrupulatnie analizujemy wszystkie warunki, ponieważ dbamy o to, aby nasi klienci czuli komfort z tym, aby ceny odzwierciedlały warunki rynkowe. Na te ceny kontraktowe wpływa bardzo wiele czynników. Dla ceny sprzedaży znaczenie ma to, czy rozmawiamy o kontrakcie fizycznym, czy o kontrakcie wirtualnym lub finansowym. W kontrakcie wirtualnym cena kontraktowa najczęściej jest powiązana z cenami na towarowej giełdzie energii. Jednocześnie odbiorca jest w stanie zabezpieczyć się przed wahaniami cen energii, podpisując tą umowę. W umowie fizycznej cena jest niezależna od cen na TGE. Jest ona ustalona pomiędzy obiema stronami. Cena może być indeksowana inflacją, może być także indeksowana wskaźnikiem, który ustalą sobie obie strony. Cena może być także stała przez cały okres obowiązywania kontraktu. Cena może być zależna od technologii, w jakiej jest produkowana energia. Może być to energia wiatrowa lub słoneczna. Rozliczenia mogą być nie tylko w złotówkach, mogą być w różnych walutach. Może to być euro albo dolar, mogą to być jakiekolwiek inne waluty, które strony uzgodnią między sobą. Te i wiele innych czynników skrupulatnie analizujemy i dobieramy do naszych klientów, tak aby nasi odbiorcy czuli komfort i pewność co do ceny sprzedaży energii.